Hej, witam was! Z tej strony Gala, to jest XCOM Enemy Within. Ale się naczekaliście, ja to się troszkę wziąłem na luz. Gram oczywiście na poziomie Impossible i oczywiście z Iron Manem. Weźmy sobie drugą falę, wszystko z tych rzeczy, będzie ciekawiej. No to chyba wszystko mamy, jedziemy. Animację wam przyspieszę, znaczy intro, bo nie wiem, tyle razy już to widzieliście, że nie musicie tego widzieć. No zagram oczywiście w Azji, a oczywiście, no w Azji, ponieważ to nasza ostatnia próba i nie możemy sobie już pozwolić na to, żebyśmy po prostu przegrali. Teraz trzeba wygrać, a Azja jest najprostsza na początek, więc jedziemy! Dawno nie graliśmy w XCOMa. Mam nadzieję, że nie dostaniemy potężnego łupnia z tego powodu.
Miejscem kolejnej operacji są Chiny. Odebraliśmy komunikat o aktywności obcych na terenie dużej metropolii.
No dobra. Dobra. Aha.
Uderzeniowy 1, tu centrala.
Jest melt.
Możecie atakować siły wroga w SD. Nie ryzykujcie.
Dobra, tu jest 60. Tu mam 65, 75, 75. Fajną grupkę mamy. Może się tam kopsnę trochę szybciej.
10-4.
Ponieważ, kurde, nie za dużo czasu mamy do tego meldu. A nie za bardzo bym chciał...
Już tam idę.
No chciałbym ten meld zdobyć, nie chciałbym go tracić.
Location confirmed.
Dobra.
Idę.
Czy tu jeszcze coś zobaczysz? Nic. Czy tutaj coś zobaczysz?
I'm on the move.
Jest spokój.
Headed there now.
To tutaj. I tu.
Moving out.
Dobra.
Roger, I've got my eyes on. Roger that. Scanning.
Podchodzimy. Teraz tu już będziemy blisko tego meldu. Zaraz zobaczymy, ile czasu jest do niego. Nic nie słyszeliśmy za tymi drzwiami, więc możliwe, że nic tu nie będzie.
Got something over here.
A jednak jest jedna grupka.
Rolling.
Dobra, wejdziemy tam.
That's what we're looking for. In hand, Commander.
Moving out.
To tak zrobimy.
Moving out.
Ty tutaj.
Kurde, podszedłbym sobie tutaj, ale boję się troszkę. Tutaj, w to miejsce bym sobie podszedł. Trochę mam Pietra. Zrobimy to tak. Tutaj. Kucnij. Rozglądaj się.
Aye, aye.
Kucnij. I kucnij. I co sektoidy nam wymyślą na takie zagranie? Okej, idą. Wow, ten tutaj się nawet się pospieszył, wam powiem, z tym chodzeniem. Okej. Nie jestem przekonany, czy tamten nie jest na Overwatchu. Rzuć tutaj granat. A gdzie ten drugi jest? W tamtym pomieszczeniu w ogóle. Dobra, to zniszczmy tutaj trochę tych osłon i... Okej. Czy tam jesteś... O, jesteś w stanie. Dobra, pozbądźmy się tego, który może być na Overwatchu. Dobra, mamy z głowy jednego. Teraz tak. Ten na pewno nie jest na Overwatchu. O! Ale ty flankujesz tamtego z tyłu. Jak pięknie, po prostu rewelacyjnie. Bo w tym momencie mamy pierwszą trójkę załatwioną. I możemy się wybrać dalej. Szkoda, że te drzwi zostały otworzone. No ale i tak nie jest najgorzej.
I'm on it, Commander. On Overwatch.
Bo dzięki temu zagraniu wykończyliśmy... Okej. Ale mamy kolejnych sektoidzików, których my widzimy, a oni nas na szczęście nie widzą.
Aye, aye, Commander.
Dobra, ty się rusz tutaj. Póki ich nie aktywowaliśmy, musimy to wykorzystać.
Rozkaz!
Poustawiać naszych żołnierzy na warcie i liczyć, że może oni tutaj się zbliżą w naszą stronę i oberwą. O właśnie, idzie jeden. Jeden został uszczelony. Aj! Dobra, aktywowaliśmy ich, nie załatwiliśmy ich.
No way that just happened.
No szkoda.
Enemy troops!
No dobra.
Heading to that location.
Idziemy tutaj. I wszyscy padamy na ziemię. Ile masz szans w ogóle? 55%, no to nie jest najgorzej. Wszyscy na ziemię i czekamy. Dobra, czyli jak coś, to będzie tylko jeden strzelał. Okej, strzelał, ale nie trafił. Ty widzisz którego? Tego bliżej.
Heading to that location.
Podbiegnij tutaj. Widzisz kogo? Tego z tyłu widzisz i tego z przodu. No dobrze. Kurde, ty już załatwiłeś dwóch żołnierzy. Tu mam granat.
Moving to position.
Dobra, wyjdź sobie tak na środek. I wykorzystaj ten granat, który masz, do zniszczenia osłony temu z tyłu.
Batter up.
Tak jest. I teraz tak. Na początku ty spróbujesz sobie strzelić do niego.
Zaraz będę na miejscu.
Oczywiście z pistoletu. A, tylko jednego z nich widzisz. No szkoda, że tylko jednego widzisz. W takim razie, no 40% próbuj do niego strzelić. Okej.
Następnym razem cię dorwę!
Bywało lepiej. Dobra, ty może stąd będziesz miał wizję do strzału. Okej, obydwóch możesz już strzelić. No to próbuj tego z tyłu, tylko może nie z karabinu, bo jeżeli masz możliwość, to strzel z pistoletu. I? No, no.
Ugh, that is not good.
Niestety. To jest nasz pewny żołnierz, który już dwóch zabił. No to i może tym razem dobije do kolejną dwójkę. Tak jest.
I'm about to start keeping score.
To jest żołnierz. Czterech zabitych w dwóch strzałach. Okej.
Aye, aye, Commander.
Teraz wychodzimy na zewnątrz. Gdzie jest ten meld? Czy tutaj nie ma meldu? Może być tutaj ten meld gdzieś. Nie przypominam sobie, czy słyszałem go meld. Zająłem się walką. Może gdzieś tam jest ten meld. Nie wiem. Na razie zrobimy to tak.
Jedziemy z tym koksem.
Podbiegnij tu. Ty tutaj.
On the move.
Dobra. Ty się rozglądaj, tak, żeby nas tam coś z tyłu nie zaszło. A ty sobie przeładuj.
Reloaded.
Dobra, na razie 5 załatwiliśmy. O, są z tamtej strony w takim razie. A więc jedyne co możemy sprawdzić, czy tutaj meldu nie ma. Gdzieś. Tu raczej nie powinniśmy się spodziewać sektoidów.
Ruszam do celu.
No bo oni są z tamtej strony.
Widzę artefakt obcych.
Ale jest meld. Tak właśnie, kurde, coś czułem.
Stepping off.
Że ten meld będzie tutaj z tyłu. Okej. Tego jednego żołnierza sobie tam zostawię, żeby mieć wizję na to, co tam się dzieje w tym
Moving out.
Overwatch. Aye, aye.
pomieszczeniu. Czy przypadkiem nam się tam jakaś grupka zabłąkanych sektoidów nie zamierza dobrać do tyłków.
Sypiemy dalej!
Got the goods.
Okej.
I'm on the move. Roger. I've got my eyes on.
Mamy jeszcze jakiś granat? Ty możesz podbiec sobie tutaj. Ty nie masz granatu. Ty masz granat, ale ty zostałeś troszkę z tyłu.
Heading to that location. Overwatch, aye aye.
Dobra, i czekamy. Gdzie się sektoidki schowały? Teraz mamy już dużo czasu.
You hear that?
Dobra.
Yes, sir.
Możemy się przebiec tędy
Eyes peeled, Commander.
i troszkę porozglądać. Dobra, meld zdobyty, więc najważniejsze już jest. Otwórzmy te drzwi. Aha, ale nikogo nie ma. Czasami na tej mapie meld jest tutaj gdzieś, o, w tym miejscu. Jednakże no nie tym razem.
I'm on the move.
Dobra, to jeżeli... Dobra, ty się tam też zbliż.
Got it. Moving.
Wy na razie jeszcze tutaj zostańcie. Na wszelki wypadek.
On Overwatch.
Bo z tamtej strony słyszeliśmy tą grupkę. Ona może spróbować wejść teraz, jak są otwarte te drzwi. A jednak nie.
What's making that noise?
Jednak ta grupka się...
On the move. Got something over here.
Dobra, są.
Są. Czy jestem w stanie tam jakoś rzucić granat? Aha, tych dwóch mogę dziabnąć.
Fastball special.
No to nie było mądre, mogę poczekać, żeby się połączyli umysłami. Ale czekajcie, bo w tym momencie im trochę tam rozwaliłem osłon. Ale przydał się jeszcze jeden granat, by byłoby ładnie po nich.
I'm on the move.
A w takim razie zróbmy to tak. Walnij. No tego spróbuj rozwalić. Tak jest. Zostało ich dwóch.
X-ray down.
Jeden z nich się pewnie wycofa, drugi zrobi Mind Merge'a. Ty wpadnij tutaj, żeby ich jak coś zablokować, jeżeli by wpadli na wspaniały pomysł i próbowali nas
Moving. Overwatch, aye aye.
Rozkaz, ruszam!
sflankować. Dobra, co oni zrobią? Ten się wycofuje do tego pomieszczenia, a ten również się wycofuje. Ale może próbować strzelać. No właśnie.
Incoming fire. Fire in the hole!
No i dobrze.
On the move.
Zrobimy to tak. Zapalili tę ciężarówkę. 55. 45. No to próbujemy do niego strzelić. O, jest!
X-ray down.
Drugiego załatwiłaś.
Eyes peeled, Commander.
Tutaj Overwatch.
Eyes peeled, Commander.
I tutaj Overwatch. Zobaczymy, co zrobi ten ostatni. Ciężarówka wybucha. Dwóch zareagowało? Rozstrzelali kolesia. Tak jest.
Dobra robota, uderzeniowy 1.
Tak jest.
Za pozwoleniem dowódcy.
Zero strat. Rozwalonych 8. Dwa meldy zdobyte. Ta przerwa nam dobrze zrobiła.
Dowódca do laboratoriów badawczych. Dowódca do
Wracamy po długiej przerwie, ale
Doskonała robota, dowódco. Po takiej misji nasi żołnierze muszą czuć się wspaniale.
jest heavy. Nie mamy mieli supporta, mamy assaulta i heavy'ego. To jest dobry znak. Oczywiście run and gun. 66 celności.
Dowódca do laboratoriów badawczych. Dowódca do laboratoriów badawczych.
Sniper 82. Okej, to będzie panek. To jest smartfetka. No i dobrze.
Zdobyte artefakty są wyładowywane.
Weźmiemy sobie scope'a, jak klasycznie już na początek.
Zgadzam się, że to prawdopodobnie najważniejszy z naszych bieżących priorytetów.
Instalacja. O, jak mało kasy dostaliśmy. Fuck! I nisko szyby parowe. Fuck! No trudno. Co nam troszkę utrudni grę. No ale to tylko utrudni grę. To nie jest tak, że my nie mamy żadnych szans już na zrobienie do jakiegoś dobrego wyniku. Oj.
Dowódco, odbieramy liczne prośby o pomoc. Bieżące porwania zostały naniesione na hologlobus.
Australia, Kanada czy Niemcy. I z tym dylematem zostawię to. I spróbujemy zagrać. Spróbuję się zastanowić, wrócę do XCOMa za jakiś czas. Na razie, trzymajcie się, cześć.